Udzielam głosu Panie sekretarzu, bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo Radni, warto spróbować odpowiedzieć na pytanie Pana Radnego, bo sytuacja jest niewątpliwie trudna, interesująca i skomplikowana, nie ma wątpliwości. Tak jak Pan Wójt wskazał już w trakcie pytania, że według Pana Wójta referendum powinno się odbywać. Jeżeli byśmy założyli ten scenariusz czarny, negatywny, że Rada Ministrów, nie bacząc na te racje, które wskazywała również Pani Przewodnicząca po sesji Państwa w piśmie do Pana Ministra Szefernakera, podjęłaby rozstrzygnięcie i to rozstrzygnięcie negatywne dla gminy Kleszczów, to wójt uważa, że referendum powinno się odbyć, bo te interpretacje przepisów prawa, które Państwo poznali i które również wójt ma, wskazują na to, że bez poznania woli mieszkańców w tej sprawie Rada Gminy nie ma prawa wydać opinii. I oczywiście tutaj żadna z osób siedzących na sali, łącznie z panem mecenasem, nie jest w stanie powiedzieć jeden do jeden, prawda, że na pewno jedna racja jest prawdziwa. Ta opinia, którą Państwo otrzymali, tak samo jak i my, jest opracowana przez panią doktor Annę Kudrę i pana profesora Krystiana Ziemskiego. Podkreśla przede wszystkim to, że inicjatywa mieszkańców jest zupełnie autonomiczna w stosunku do tego, co Państwo robią jako Rada w odpowiedzi na pismo ministra. Ale proszę Państwa, też w chwili, kiedy ta inicjatywa referendalna się pojawiła, no, mówiliśmy o korzyści, tak mówiąc bez ogródek, mówiliśmy o korzyści, jaka płynie z tego dla gminy Kleszczów, że ta inicjatywa mieszkańców jest. Bo gdyby jej nie było, to rzeczywiście ten termin 3 grudnia, 3 miesięcy, zamykałby sprawę. Państwo dobrze wiedzą, że opinia jest po to, żeby powiedzieć, że się z nią zapoznało, natomiast ona nie wiąże organu. Opinia może być Rady Gminy przeciwko zmianie granic, a Rada Ministrów i tak, powiedziawszy, że zapoznała się, ale ma inny pogląd i dokonuje tej zmiany. I wszystko wskazuje na to, że ta chęć, czy wręcz można powiedzieć determinacja jest taka, żeby już od 1 stycznia 2022 roku te zmiany weszły w życie. I to, proszę Państwa, wprost jest wyartykułowane w trakcie posiedzenia tak zespołu ustrojowego, który się dwukrotnie odbywał właśnie w naszej sprawie, jak i w trakcie posiedzenia Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu Terytorialnego.
Wojewoda szczególnie mocno podkreślał, że nie ma powodów, dla których te zmiany nie miałyby wejść od 1 stycznia 2022 roku i on apeluje o to, żeby weszły. Ale od razu mówiąc z drugiej strony, jako organ nadzoru nad legalnością działania organów gminy, nie zakwestionował, jak do tej pory przynajmniej, uchwały Rady Gminy o przeprowadzeniu referendum w dniu 16 stycznia. Czyli mamy jakby taką dwoistość postępowania. Z jednej strony mówi od 1 stycznia, żeby skutki zaistniały, ale z drugiej strony nie uchyla uchwały o przeprowadzeniu referendum. Natomiast, proszę Państwa, to, co wójt podkreślał wtedy, w sposób oczywiście troszeczkę, no, mówiąc wtedy bardziej zawoalowany, natomiast dzisiaj mówiąc otwartym tekstem, jeżeli to rozstrzygnięcie byłoby negatywne, to na bazie tego przekonania, że referendum przeprowadzone uniemożliwia przeprowadzenie konsultacji, jest szansa na budowanie potencjalnie wniosku do Trybunału Konstytucyjnego. Bo jak Państwo zapewne wiedzą, Trybunał Konstytucyjny nie wypowiada się i twierdzi, że nie jest to, jak to się ładnie mówi w jego kognicji, ocenianie merytoryczne rozporządzeń Rady Ministrów w sprawie granic. Czyli powiada, niestety tak prawodawca skonstruował przepisy, że jest to wola Rady Ministrów. Wskazywał wielokrotnie Trybunał, że powinna być tu zmiana i wprowadzona kontrola sądowa tego postępowania, ale prawodawca tego nie uwzględnia do tej pory. Natomiast jedyny sposób, żeby ewentualnie taka sprawa przed Trybunałem zawisła, to jest zaskarżyć tryb wprowadzenia tego rozporządzenia Rady Ministrów. A więc trzeba było w naszym przypadku budować tę argumentację w oparciu o to, że Rada Ministrów nie zasięgnęła de facto opinii Rady Gminy. A Rada Gminy nie miała tu wyboru, bo z chwilą, kiedy przeprowadzono referendum, kiedy proces referendalny się zaczął, to nie przeprowadza się konsultacji. I na tę okoliczność jest orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego w sprawie dwóch gmin, powołania dwóch gmin. To jest, proszę Państwa, rok zmiany rządu, czyli z 2015 roku. Jeśli tak z pamięci przywołując, w maju Rada Ministrów rozporządzeniem granicznym wprowadziła dwie nowe gminy, a 28 grudnia tego samego roku zlikwidowała, przepraszam, anulowała powiedzmy to rozporządzenie, czyli tak zwaną derogację przeprowadziła tego rozporządzenia, tak? Ale Trybunał Konstytucyjny orzekł, że trzeba było zasięgnąć tej opinii, prawda? I na tej podstawie Trybunał uważał, że merytorycznie nie weryfikuje, natomiast procesowo jak najbardziej takie rozporządzenia Rady Ministrów mogą być weryfikowane i się wypowiada. Stąd to jest ten jakby czynnik, który każe nam szukać tej jeszcze jednej ścieżki, gdyby wszystkie inne zawiodły. Chociaż jak Państwo śledzą to, co działo się na Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu, ja przyznaję, że nawet nie widziałem, czy są tam na przykład sprawozdania też zespołów ustrojowych, ale na obu posiedzeniach zespołów ustrojowych padły ze wszystkich stron, ze wszystkich korporacji samorządowych argumenty absolutnie za gminą Kleszczów, z prośbami do pana ministra o wycofanie. Tutaj, proszę państwa, pan minister wskazywał na wojewodę, że wojewoda jako wnioskodawca nie wycofuje tego wniosku. No, dzisiaj trzeba już mówić wszystko pewnie. Proszę państwa, my jako strona mówiliśmy, staramy się działać dyplomatycznie, miękko w stosunku do ministerstwa, ale niestety na tej ostatniej komisji wspólnej już pokazaliśmy, że uważamy tutaj za nieprawidłowe działanie, bo wnioskodawcą i jedynym wnioskodawcą projektu rozporządzenia Rady Ministrów może być minister spraw wewnętrznych i administracji, nie wojewoda. Minister spraw wewnętrznych i administracji milczy. Szanowni Państwo, na żadne wystąpienie wójta minister spraw wewnętrznych i administracji nie odpowiedział. Nie odpowiedział również na wystąpienie samorządów, tej grupy beneficjentów, którzy uczestniczyli, partycypowali w tym Solidarnościowym Funduszu Rozwoju Lokalnego. A przecież chcę na jedno zwrócić uwagę, że wójt w jednym z tych wystąpień pisał wprost: Panie ministrze, ja oczywiście cytuję z pamięci, ale istotę oddaję. Panie ministrze, jeżeli pan wojewoda ocenił, że ten fundusz jest niewystarczający, to panie ministrze, niechże pan pomoże i wskaże, jaka wielkość tych środków byłaby akceptowalna, którymi się gmina Kleszczów powinna dzielić z samorządami, żeby nie poruszała się we mgle i po ciemku zupełnie. No bo jeżeli mamy stronę gminy Kleszczów i mamy drugą stronę rządową, która mówi zmienić, no to ta druga strona powinna pokazać chociaż jakieś ramy, tak? Jakieś ramy. Nie, nie ma reakcji, nie było na to samo, przecież to samo otrzymał pan wojewoda i ze strony pana wojewody również nie było żadnej reakcji. Pan wójt, jeśli dobrze pamiętam, 25 października wystąpił również do pana wojewody. Panie wojewodo, niechże pan zechce wystąpić z roli strony w tym sporze, a stanie się życzliwym rozjemcą.
No jest wojewoda organem nadzoru nad działalnością samorządów lokalnych, wszystkich samorządów w województwie. A więc chciałoby się, żeby ta rola, którą ustawodawca przypisał wojewodzie przy sprawie granic, kiedy to gmina inna wnioskuje o zmianę granic, bo wojewoda ocenia, prawda? Wojewoda obiektywnie powinien dokonywać oceny. Tutaj stał się stroną, tak? Więc wójt prosi, żeby wyszedł z tej roli strony, stał się życzliwym rozjemcą, a wójt wykona taką rolę, jaka będzie oczekiwana, czy to roli gospodarza, czy organizatora spotkania. No niestety to się nie udało. Wojewoda zaprosił wójta gminy Kleszczów i wójta gminy Bełchatów tak naprawdę w ostatniej chwili przed posiedzeniem Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu na tak zwaną rozmowę ostatniej szansy, czy się panowie porozumieją. No, pan wójt gminy Bełchatów miał jeden wniosek, czyli zrealizować projekt wyłączenia Woli Grzymaliny. Wójt gminy Kleszczów był otwarty na propozycje, które mogłyby się pojawić. Myślę sobie, że mogę powiedzieć również o tym, że było pytanie pana wojewody o to, czy może inny teren, czy na przykład utworzenie związku komunalnego. My mówiliśmy również o tym, że dopuszczamy możliwość na przykład rozważania utworzenia związku komunalnego ustawowego, bo prawodawca ma prawo stworzyć związek komunalny. Jeżeli dzisiaj mamy taki stan, że jest nieakceptowalny politycznie, nieakceptowalny absolutnie politycznie stan, jaki jest obecnie, to otwarcie się na inne propozycje ze strony wójta, te zgłaszane przez pana wojewodę, napotykały na mur zupełnego niezainteresowania żadnym innym rozwiązaniem ze strony pana wójta Konrada Koca. W tym kontekście tylko dorzucę jeszcze, że proszę państwa, odbyły się 3 spotkania związane z funkcjonowaniem Samorządowego Funduszu Rozwoju Lokalnego z udziałem beneficjentów tego funduszu. To jest jakby troszeczkę koresponduje z tym, o czym co państwo wprowadzili, ale jeśli troszeczkę wyprzedzę, to nie miejcie mi za złe. W tym spotkania były również, można powiedzieć, na neutralnym gruncie, gdzie roli gospodarza spotkania podjęła się pani prezydent Bełchatowa i w żadnym z tych spotkań nie wziął również udziału pan wójt Konrad Koc. Przysyłał SMS-y, ale nie wziął w żadnym ze spotkań udziału. W związku z tym trudno tu mówić o jakiejkolwiek próbie porozumienia. Pan minister Szefernaker chciałby, żeby na Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu meldować, prawda, o porozumieniu.
To, co powiedziałem, nie wskazuje na to, że można porozumienie budować, nie mając żadnych racji przedstawionych przez drugą stronę, żadnych innych jakichś propozycji alternatywnych. Więc panie radny, odpowiadając jeszcze raz, jakby tylko podsumowując, ale widziałem, że pan kiwał głową z akceptacją, że tak powiem, że jest to ten instrument, który może być użyty w sytuacji, gdyby wszystko inne już zawiodło. Ale dla nas ważne jest, że na dzisiaj opinia Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu, oczywiście w tym przypadku możemy mówić o tej stronie samorządowej, bo przecież strona rządowa jest inicjatorem, jest dla nas korzystna, jest negatywna dla propozycji. Przy czym podkreślę to jeszcze raz, wskazywaliśmy na tym ostatnim posiedzeniu Komisji Wspólnej, że minister spraw wewnętrznych i administracji do dzisiaj jako wnioskodawca nie spowodował umieszczenia w wykazie prac legislacyjnych rządu takiego rozporządzenia Rady Ministrów. A zgodnie z regulaminem pracy Rady Ministrów opiniowanie, uzgadnianie projektów rozporządzeń Rady Ministrów powinno się dokonywać dopiero po opublikowaniu na stronie Rządowego Centrum Legislacyjnego projektu rozporządzenia. Wskazywaliśmy na to, że gdyby ten projekt rozporządzenia zawisnął na stronie Rządowego Centrum, to my, czyli jako gmina, prawda, wiedzielibyśmy, jakie są cele tej ingerencji rządu, jakie są przewidywane skutki, jakie sposoby będą oceny tych skutków przewidywanych, bo to wszystko musiałoby towarzyszyć projektowi rozporządzenia. Jeżeli tego nie ma, to państwo, jak i mieszkańcy, mamy jedno tylko. My tylko wiemy, jaki obszar chcą nam zabrać. Nie wiemy niczego. Nie wiemy nic o celach, o skutkach, a przecież, proszę państwa, w całej tej rozmowie, w całej tej dyskusji jest pokazywane no wszystko to, co państwo wiedzą, że będą to skutki dramatyczne, gospodarcze, skutki perspektywiczne będą katastrofalne. I to nie jest przekonanie gminy Kleszczów tylko. To jest przekonanie całego regionu Zagłębia Bełchatowskiego. Bo przecież taką opinię wyrazili w piśmie do pana premiera, do pana wojewody, do pana ministra wszyscy ci samorządowcy spoza wójta gminy Kleszczów, gminy Bełchatów i burmistrza Zelowa, że panie premierze, Za 2-3 lata nie będą nas mieszkańcy pytać o metry zbudowanych ścieżek, o skwery, to będą nas pytać o miejsca pracy. A dla nas jako samorządowców najważniejsze jest, żeby gmina Kleszczów zachowała swoją możliwość utrzymania potencjału rozwojowego, jaki tu jest. Dla miasta Bełchatów, które nie ma możliwości w krótkim czasie stworzyć takich przestrzeni pod fabryki, pod przemysł, jest bezcenne, że może łączyć swój potencjał ludnościowy z potencjałem gospodarczym gminy Kleszczów. I na to samo zwracają wszyscy pozostali wójtowie uwagę. Proszę Państwa, to są argumenty, które wzbudzają absolutny szacunek, uznanie również posłów, którzy uczestniczyli w spotkaniach samorządowców, ale administracja rządowa do tego się nie odnosi. Do żadnego z tych argumentów się nie odnosi. Na tym powinienem skończyć na ten moment. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie sekretarzu.